Dzień dobry. Straight to the Bible.
Prosto do Biblii.
Part 3, the Gospels.
Część trzecia, Ewangelie.
Lesson 25,
Odcinek 25.
The Siblings of Jesus.
Rodzeństwo Jezusa.
Part 4.
Część czwarta.
We still discuss Matthew 1:25.
Dalej omawiamy rozdział pierwszy Ewangelii Mateusza, werset 25.
As the word part 4 shows, this is a continuation from our previous episodes.
I tak jak pokazuje to, że jest to część czwarta, będzie to kontynuacja poprzednich odcinków.
And I would like to highlight, emphasize one thing,
Chciałbym podkreślić jedną rzecz.
that we have to learn these things in order to confront the charges against the Catholic Church.
Musimy się tego wszystkiego nauczyć, by stawić czoła zarzutom stawianym przeciwko Kościołowi katolickiemu.
In the beginning, it might appear to be a little bit difficult to learn.
Na początku może nam się to wydawać trochę trudne,
But as I said, keep a book and write your what you hear.
ale tak jak powiedziałem, załóżcie sobie osobny zeszyt i tam zapisujcie to, czego was uczę,
Just go through it once again, enter into discussion,
a potem przeglądajcie te notatki, rozmawiajcie na ten temat z innymi.
and discuss in your charismatic groups or prayer groups.
Dyskutujcie na ten temat w swoich grupach modlitewnych, w swoich wspólnotach charyzmatycznych.
At least hereafter, you should not say the church never taught us.
A przynajmniej niech będzie tak, że od tej pory nikt z was nie powie, że Kościół nas tego nigdy nie uczył.
And once you have understood, or even before that, invite people to watch these videos and take note.
A zanim nawet jeszcze to wszystko zrozumiecie, a w szczególności kiedy już zrozumiecie, to zapraszajcie inne osoby, żeby słuchały tego kanału i słuchały tych informacji i robiły dobre notatki.
In our previous episode, we have been discussing about the Hebrew word Achim, brothers.
W naszym poprzednim odcinku mówiliśmy o hebrajskim słowie achim, które znaczy bracia.
And we mentioned that in the book of Genesis,
I tam powiedzieliśmy, że w Księdze Rodzaju
all the sons of Jacob are repeatedly called brothers.
wszyscy synowie Jakuba cały czas są nazywani braćmi
All the brothers of Joseph,
albo braćmi Józefa,
though they were born of different mothers, different wives.
choć narodzili się z różnych matek.
So the word brothers has broader meaning than biological or full brother.
A więc słowo brat ma znaczenie pełne niż znaczenie biologiczne. Brat w pełnym tego słowa znaczeniu jako wywodzący się od tego samego ojca i tej samej matki.
Another example in the second book of Samuel,
Inny przykład mamy w drugiej księdze Samuela,
Tamar is presented as a sister of both Amnon and Absalom,
gdzie Tamar przedstawiona jest jako siostra zarówno Amnona, jak i Absaloma.
the two sons of David in different wives.
A wiemy, że każdy z tych dwóch synów król Dawid miał z inną żoną.
Tamar was the full sister of Absalom,
Tamar była w pełni siostrą Absaloma,
but half sister of Amnon.
a przyrodnią siostrą Amnona.
But Bible calls her just sister of Amnon and Absalom.
Ale Biblia nazywa ją zarówno siostrą Amnona, jak i Absaloma.
So it's very clear from the Bible,
A więc z Biblii bardzo jasno wynika,
simply because of the word brother or brother,
że tylko dlatego, że użyte zostało słowo brat albo bracia,
one cannot conclude that the brothers and sisters of Jesus are his blood brothers, full brothers.
nie można wyciągać takiego wniosku, że bracia i siostry Jezusa to jego bracia, którzy urodzili się z Maryi i Józefa.
Somebody can raise another objection.
No ale ktoś może tutaj mieć inną uwagę.
But we are not dealing with the Old Testament, but the New Testament.
Ale przecież tak naprawdę tutaj jest mowa o Nowym Testamencie, a nie o Starym Testamencie.
And the usage in Greek language.
I mówimy o zastosowaniu tego wyrazu w języku greckim.
So let us consider some examples from the New Testament.
Dobrze, w takim razie przypatrzmy się przykładom z Nowego Testamentu.
I will draw your attention to a little bit of history.
Chciałbym tutaj Wam ukazać troszeczkę historii.
We have the Herod the Great in the Gospel of Matthew,
W Ewangelii Mateusza spotykamy Heroda Wielkiego.
the Herod who tried to kill infant Jesus.
To jest ten Herod, który próbował zamordować dzieciątko Jezus.
He had 10 wives,
Ten Herod miał 10 żon.
and 5 were very prominent, important.
5 z nich miało duże znaczenie.
Doris, a Idumean woman,
Doris, kobieta z Idumei.
and Herod's son in her is Antipater.
I z Doris Herod miał syna, który miał na imię Antypater.
Another wife was Mariamne first.
Kolejną żoną była Mariamne I.
From her were born Alexander and Aristobulus.
Z niej Herodowi narodził się syn Aleksander oraz Arystobulus.
And then Mariamne second.
Potem Herod miał żonę Mariamę II.
In her was born Herod Philip,
Z nią miał syna Heroda Filipa,
who was a businessman in Rome,
który był biznesmenem w Rzymie
and he had married Herodias.
i miał żonę Herodiadę.
Another wife of Herod the Great was Maltese, a Samaritan woman.
Kolejną żoną Heroda Wielkiego była Maltake, Samarytanka.
And in her were born Archelaus and Antipas.
Z nią urodził się Herodowi Archelaus i Herod Antypas.
And then there was the fifth wife, Cleopatra of Jerusalem.
A z piątą żoną, Kleopatrą Jerozolimską,
And the son in her for Herod the Great is called Philip the Tetrarch,
Herod Wielki miał syna Filipa, zwanego Filipem Tetrarchą.
who had married a woman called Salome III.
On ożenił się z kobietą o imieniu Salome III.
When Herod the Great died in BC 4,
Kiedy Herod Wielki umarł w czwartym roku przed Chrystusem,
the kingdom was divided and given to Archelaus, Antipas, and this Philip the Tetrarch.
wówczas królestwo jego zostało podzielone między trzech synów: Archelausa, Heroda Antypasa i Filipa Tetrarchę.
This is what we have marked 1, 2, 3.
To, co zaznaczyłem liczbami 1, 2, 3.
And Antipas went to Rome
Antypas udał się do Rzymu,
to ask Caesar, Roman Caesar, the emperor,
by poprosić rzymskiego cesarza
for an expansion of his territory.
o to, by powiększył jego terytorium.
And Antipas lived with Herod Philip, who was his stepbrother in Rome, as businessman in Rome.
I w tym czasie Herod Antypas zamieszkał u swojego brata Heroda Filipa, który w tym czasie był biznesmenem w Rzymie.
And Herodias, the wife of this Herod Philip,
A Herodiada, żona tego Heroda Filipa, powiedziała do Heroda Antypasa:
said to Herod Antipas, if you divorce your present wife,
jeśli rozwiedziesz się ze swoją obecną żoną,
who was the daughter of an Arabian king, Aretas IV,
a żoną Heroda Antypasa była córka arabskiego króla Aretasa IV,
so if you divorce her, I shall be your wife.
więc Herodiada powiedziała Antypasowi: jeśli się z nią rozwiedziesz, to ja zostanę twoją żoną.
Because I want to be a queen, not a wife of a businessman in Rome.
Bo chciałabym być żoną króla, a nie żoną biznesmena.
And Antipas agreed
I Antypas się na to zgodził.
and married Herodias, the wife of his half-brother Philip.
Poślubił Herodiadę, czyli żonę swojego przyrodniego brata Filipa,
But in the Gospel of Mark,
ale w Ewangelii Marka
John calls him not a half-brother, but a brother Philip.
Jan Chrzciciel nie nazywa go przyrodnim bratem, tylko bratem Filipa.
6:17 of Mark's Gospel.
Ewangelia Marka 6:17.
I repeat,
Jeszcze raz powtarzam.
Herod Philip, whose wife was Herodias,
Herod Filip miał żonę Herodiadę.
was married by his stepbrother Herod Antipas.
I tę żonę poślubił później jego brat przyrodni Herod Antypas.
Antipas and Philip were children of Herod the Great in different wives.
I tutaj widać wyraźnie, że Herod Antypas i Herod Filip mieli tego samego ojca, ale różne matki.
They were not the children of the same mother.
Nie byli dziećmi tej samej matki.
But still, John the Baptist and Mark
A mimo to zarówno Jan Chrzciciel, jak i Marek Ewangelista
calls Adelphos, brother.
nazywają go Adelfos, brat.
Though the literal meaning of the word Adelphos is Adelphis, of the same womb,
I chociaż dosłowne znaczenie Adelfos to Adelfis, czyli z tego samego łona,
Philip and Antipas were not born of the same womb.
to widzimy, że Herod Antypas i Herod Filip nie narodzili się z tego samego łona.
So this is why we say the Helvidian proposition
I dlatego mówimy, że propozycja Helwidiusza,
purely based on linguistic analysis, is wrong.
która jest oparta na analizie czysto lingwistycznej, jest błędna.
And we can also raise the question,
Możemy tutaj też zadać pytanie,
when Mark and Matthew writes the word adelphos
kiedy Marek i Mateusz, stosując słowo adelphos
with respect to Jesus' siblings,
w odniesieniu do rodzeństwa Jezusa,
why could it mean as step-brothers or step-sisters?
to dlaczego nie może być tak, że używali tego w znaczeniu przyrodnich braci i sióstr?
You know, an indirect hint for the Epiphanian explanation.
Czyli to mogłaby być taka pośrednia wskazówka albo pośrednie odniesienie do wyjaśnienia Epifaniusza.
Or it can also refer to cousins.
Moglibyśmy powiedzieć, że może to się również odnosić do kuzynów.
You know, the cousins of Jesus in the sense of broader relationships.
Kuzynów Jezusa w znaczeniu szerszego pokrewieństwa.
Again, an objection can be raised
No ale tutaj znowu można powiedzieć,
that there is another word for cousin in Greek,
że w języku greckim jest inne słowo na kuzyn.
namely anapsios.
Tym greckim słowem jest słowo anepsios.
No, it is used for cousin, nephew, niece.
To słowo oznacza kuzyna, bratanka, bratanicę.
So why Mark and Matthew did not use the term anapsios, but use the term adelphos?
Więc pytanie brzmi, dlaczego Marek i Mateusz nie posłużyli się słowem anepsios, tylko adelphos?
The answer is very, very simple.
Odpowiedź jest bardzo, bardzo prosta.
They are not referring merely to the cousins of Jesus,
Bo ewangeliści nie odnoszą się jedynie do kuzynów Jezusa,
but the brothers and sisters of Jesus in their variant meanings.
ale do braci i sióstr Jezusa w bardzo szerokim znaczeniu.
If Mark and Matthew use the word anapsios,
Gdyby Marek i Mateusz użyli słowa anepsios,
it would refer to either the nephew or cousin,
to to by oznaczało, że odnoszą się albo do bratanka, albo do kuzyna.
but adelphos, brothers and sisters,
Natomiast użycie wyrazu adelphos, bracia i siostry,
have a wide range of meanings
ma Ogromnie szerokie spektrum znaczeniowe,
which we have already discussed in our previous episode.
o którym już mówiliśmy w naszym poprzednim odcinku.
Secondly, the native language of Jesus and his disciples was Aramaic.
Po drugie, ojczystym językiem Jezusa i jego uczniów był język aramejski.
We have given examples from Mark 5:41.
I podałem tu przykłady z Marka 41, Talita kum, to wyrażenie aramejskie.
Talitha Kumma is an Aramaic term. Mark 7:34, Ephphatha.
Marek 7:34, Efata.
Mark 15:34, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Marek 15:34, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
So we have some words from the mouth of Jesus.
A więc to są oryginalne aramejskie wyrazy, które wychodzą z ust Jezusa.
So this is another proof that Jesus was speaking Aramaic.
A więc to jest jeden z dowodów na to, że Jezus mówił w języku aramejskim.
And his disciples also.
Zarówno on, jak i jego uczniowie.
And in Aramaic, like in Hebrew,
A w języku aramejskim, podobnie jak w języku hebrajskim,
does not contain a word for cousin.
nie ma odpowiednika słowa kuzyn.
And could not distinguish between full brother, half brother, or cousin.
Nie ma też rozróżnienia pomiędzy rodzeństwem z tych samych rodziców, rodzeństwem przyrodnim, czy też kuzynem, kuzynką.
If a word for cousin does not exist in Aramaic and Hebrew,
Jeśli ani w języku aramejskim, ani w języku hebrajskim nie istnieje słowo kuzyn,
how can we expect them to use that word?
to jak mamy się spodziewać, że ludzie posługujący się tym językiem będą używali tego słowa?
We are raising the questions from our perspective.
Te pytania, które zadajemy, zadajemy z naszej perspektywy.
Our sense we are attributing to them actually.
Nasze rozumowanie i nasze doświadczenie przypisujemy im.
Furthermore,
Ponadto
in Aramaic and Hebrew,
w języku aramejskim i hebrajskim
the basic tendency is to use what we call circumlocutions, which means,
często stosuje się omówienia.
which is called tautology, or
Inaczej się to nazywa tautologia,
simply it means vague words.
czyli posługiwanie się Słowami, które nie są ścisłe.
To indicate blood relations,
Żeby ukazać pokrewieństwo krwi,
but which does not always refer to the biological father of the same biological father and mother.
właśnie autorzy posługują się takim słowem nie do końca precyzyjnym, by ukazać jakiegoś stopnia pokrewieństwo.
I said already before,
Już wcześniej mówiłem,
Matthew and Mark use the term brothers and sisters,
że Mateusz i Marek posługują się wyrażeniem bracia i siostry,
which is vague in usage,
które nie jest doprecyzowane
does not always refer to full brother, full sister
i dlatego nie zawsze odnosi się do braci czy sióstr z tych samych rodziców.
of the same father and mother. But it has wide range of meanings.
Tylko to słowo jest użyte w dużo szerszym znaczeniu.
And they want us to read in this wide range of meanings,
I Mateusz, i Marek chcą właśnie, żebyśmy w takim szerszym kontekście widzieli to wyrażenie,
not in the very strict sense of cousin or nephew.
a nie w takim ścisłym znaczeniu, jakich my używamy, kuzyn czy bratanek, bratanica.
So Matthew and Mark, when they use the term brothers and sisters of Jesus,
Dlatego, kiedy Mateusz i Marek posługują się określeniem bracia i siostry Jezusa,
they wanted to read like this, as we use today, all Polish people are my brothers and sisters.
to chcą, żebyśmy to rozumieli właśnie w takim znaczeniu, jak kiedy mówimy wszyscy Polacy to moi bracia i siostry.
All Indians are my brothers and sisters.
Albo wszyscy Hindusi to moi bracia i siostry.
In a broad perspective.
Czyli chcą, żebyśmy to wyrażenie pojmowali w bardzo szerokiej perspektywie.
And this understanding of Aramaic and Hebrew
I to rozumienie hebrajskie i aramejskie
is asserted by scholars and theologians
potwierdzają uczeni i teologowie.
who observe that Jesus was called. We have a problem, but still, let me explain.
No i teraz znowu się pojawia problem z rodzajnikiem określonym.
Because Malayalam and Polish do not have definite article.
No bo w języku polskim i moim malajalam nie ma rodzajnika określonego,
But Jesus is known as
ale w języku hebrajskim i greckim używa się tam rodzajnika określonego,
the Son of Mary,
czyli należy rozumieć, że on jest tym jedynym określonym synem Maryi, a nie jakimś synem Maryi, jednym z wielu.
not a son of Mary. Jesus is known as the Son of Mary,
Jezus znany jest jako syn z rodzajnikiem określonym, czyli Tym jedynym określonym synem Maryi.
Which is strongly suggests that Jesus is the only son of Mary.
I to ten rodzajnik bardzo mocno sugeruje, że Jezus jest jedynym synem Maryi.
If there were many children,
Gdyby było tam wiele dzieci,
they would have said one of the sons of Mary
no to po prostu ewangelista napisałby jeden z synów Maryi albo syn Maryi.
or a son of Mary. But Mark says
Ale Marek napisał,
Jesus is the son of Mary, the son, the only son.
Jezus jest rodzajnik określony, czyli jedyny ten syn Maryi.
Now time for our Greek lessons.
Teraz czas na lekcję greckiego.
We are trying to learn the Lord's Prayer by heart in Greek.
Próbujemy nauczyć się w języku greckim modlitwy pańskiej.
So the one of the petitions, hallowed be thy name.
Więc jedna z próśb, święć się imię Twoje,
In Greek, hagiastheto to onoma sum. Hagiastheto, hallowed be.
święć się.
It is the imperative passive of hagiazo.
A właściwie niech będzie święcone. Jest to tryb rozkazujący w stronie biernej.
It is enough that we learn hagiastheto.
Wystarczy, że się nauczycie hagiasteto,
And just have the meaning, hagiastheto, hallowed be thy name.
że to znaczy święć się imię Twoje.
And when we finish learning, we will have rosary in Greek.
A jak nauczymy się tych modlitw, to odmówimy wspólnie różaniec w języku greckim.
When we have finished learning the Lord's Prayer and the
Nauczymy się modlitwy pańskiej i zdrowaś Maryjo.
Hail Mary. That's all constitute the whole biblical prayer rosary.
I to wystarczy, żeby odmówić tę modlitwę biblijną różańcową.
And the ultimate purpose of this Bible class
I właśnie o to ostatecznie chodzi w tych lekcjach z Biblii,
is to pray with the words of the Bible.
żebyśmy umieli modlić się słowami Biblii.
So take it serious.
A więc potraktujcie to poważnie
Though difficult, study, don't give up.
i choć jest to trudne, to uczcie się, nie poddawajcie się.
Hagiastheto, hagiastheto, hallowed be.
Agias teto, święć się Twoje imię.
Prosto do serca, prosto do Biblii, jestem ojciec Jose, Jose Maniparambil.